I mocna góra, mocno, mocno, wywal do góry, mocno, mocno, pięknie. Zejdź, zawiśnij. Dobrze, Aniu. Idźmy na wagę. Najpierw daj odważnik, żebyśmy go mieli tutaj, czekaj, w zasięgu wzroku. Czekaj, czekaj, jest zero, jest zero, dobra, kładź. Idealnie, dwadzieścia przecinek jeden, bo to zresztą jest C K B. Dobra.
No ta koszulka dużo waży.
Co?
Ta koszulka na pewno waży więcej niż ja.
No ale to nieważne, masz plus dwa mi. Jest zero, dobra, wskakuj. Czekaj. pięćdziesiąt dziewięć, sześć. No i okej. Dobra.